Jako miejsce przyjazne seniorom organizujemy bardzo dużo akcji, które skupiają właśnie seniorów. Także to dzisiejsze spotkanie było świętem i wyjątkowym wydarzeniem poświęconym profilaktyce, ale także ochronie zdrowia i życia seniorów.
Mam 68 lat i chcę się pochwalić, że jestem w najpiękniejszym okresie mojego życia. Może to być okres, kiedy naprawdę postawiamy siebie na pierwszym miejscu, kiedy potrafimy powiedzieć nie, kiedy akceptujemy siebie, kiedy realizujemy wszystkie swoje marzenia.
Zachęcam do tego, aby uczestniczyć w uniwersytetach trzeciego wieku, żeby spotykać się z ludźmi i czerpać z tego satysfakcję. Bardzo ważne jest unikanie stresu, prowadzenie prawidłowej diety. Ruch bardzo korzystnie wpływa na całe nasze ciało i na poprawę gospodarki lipidowej.
Na dzisiejszym spotkaniu mówiliśmy o menopauzie, co tak naprawdę ta menopauza oznacza. Bardzo ważne jest, żeby wcześniej rozpoznać jej objawy, nie bać się też leczenia hormonalnego, bo jeżeli tylko nie ma przeciwwskazań, to takie leczenie jest wskazane i zalecane.
Ja bardzo dziękuję za to, że temat odkładany na bok, wstydliwy temat dotyczący menopauzy, andropauzy i seksualności osób starszych został podniesiony i został zaprezentowany.
Zapraszam wszystkich seniorów na przychodzenie na takie spotkania. Można się bardzo ciekawych rzeczy dowiedzieć, można się pouczyć pierwszej pomocy i okazuje się, że ratowanie drugiego człowieka jest dziecinnie proste. Dzisiaj mamy możliwość nauczenia się na treningowym AED, jak go użyć. Jest to urządzenie bardzo proste, intuicyjne. Nie bójmy się, przychodźmy, działajmy, bądźmy ze sobą właśnie w tej słusznej sprawie.
Kolibra, tam gdzie kobiety. Każda kobieta może być małym projektantem swojej wizji biżuterii, zrobić swoją biżuterię i mam nadzieję, że będzie w niej czuła się po prostu wyjątkowo.
To bardzo fajne, pomysłowe spotkanie, chociażby pokaz toreb, które pięknie wykonuje Fundacja Leny Grochowskiej. Panie z Kluboteki Dojrzałego Człowieka dzisiaj były modelkami. Właśnie tu pokazane było, że żyć należy z radością jak najdłużej.